Od dłuższego czasu Jezioro Tarnobrzeskie jest wypoczynkowym centrum nie tylko naszego miasta. Z całej okolicy przyjeżdżają ludzie, by móc skorzystać z czystej wody, piaszczystych plaż i pięknej pogody. Jednak w głowach władz miasta zrodził się kolejny pomysł związany z akwenem. Jezioro miało stać się również ważnym punktem na żeglarskiej mapie Polski. I tak też się stało. Kiedyś tereny przemysłowe, dziś ulica Żeglarska, a przy niej piękna, nowoczesna marina, otwarta dla wszystkich zapalonych żeglarzy i nie tylko.
Jest to ta historyczna chwila dla nas, dla klubu i w ogóle dla mieszkańców miasta. Pierwszy obiekt tego typu nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Dla nas jest to spełnienie marzeń, długo oczekiwana chwila. Możemy w warunkach wspaniałych prowadzić szkolenia, kursy, no i treningi, czyli zajmować się sportem od najmłodszych lat dzieci.
Dla Tarnobrzeskiego Jacht Klubu Kotwica jest to spełnienie marzeń. Dzięki nowoczesnym obiektom otwierają się nowe możliwości.
Powstał taki ośrodek szkoleniowy, w którym mogą się odbywać konferencje, kursy, szkolenia. Wiadomo, że samo szkolenie dzieci i młodzieży odbywa się głównie na wodzie, ale też są potrzebne sala wykładowa, miejsca do spania, no miejsce hangarowe, czyli zaplecze takie techniczne, które jest niezbędne do prowadzenia szkoleń od najmłodszych lat.
Warunkiem niezbędnym dla żeglarstwa jest również keja, przy której mogą cumować jachty. Ta nad jeziorem pozwala na zacumowanie 60 jednostek nie tylko należących do klubu, ale też do prywatnych żeglarzy.
Keja jest dodatkowym elementem tego budynku. No, bez kei też nie da się funkcjonować, takiego żeglarstwa turystycznego nie da się uprawiać, czyli muszą być miejsca postojowe dla jachtów, dla dużych, dla mniejszych. Także i ta keja jest około 60 miejsc parkingowych, nazwijmy to w ten sposób, dla jachtów mniejszych i większych. Także spełnia one wszystkie warunki, jest nowoczesną keją.
Marina nad Jeziorem Tarnobrzeskim jest budynkiem nowoczesnym i spełniającym wszelkie wymagania turystów. Pomysłodawcy pomyśleli o wszystkim. W marinie można zjeść i przespać się, dlatego wakacje w Tarnobrzegu nie muszą być jednodniowe.
Jeżeli chodzi o łóżka, no to jest 54 miejsca noclegowe w tym momencie i są to łóżka piętrowe, czyli przygotowane są to głównie pod młodych ludzi, pod młode szkółki żeglarskie, pod zielone szkoły.
No, był taki zamysł, żeby zrobić przynajmniej tyle miejsc noclegowych, żeby jeden autokar, który tu przyjedzie, mógł się swobodnie przespać i wyżywić.
Dodatkowo obiekt proponuje inne atrakcje nie do końca związane z wodą. Projekt zakładał również budowę dwóch dużych altan grillowych, w których przy kiełbasce z grilla i odgłosach szant może bawić się aż 50 osób. Ale założeniem budowy takich obiektów nie była tylko rekreacja. Żeby po jeziorze miał kto żeglować, najpierw trzeba tym sportem zainteresować młodzież i dać im szansę nauki. Takie możliwości daje Tarnobrzeska Marina wraz z Jacht Klubem Kotwicą.
Klasy żeglarskie powstała pierwsza klasa w 2013 roku, we wrześniu 2013 roku. Nabór był prowadzony od kwietnia 2013. Jest to pierwsza klasa no, na południu Polski na pewno. Pierwsza klasa o takim charakterze pływacko-żeglarskim, czy też jak ja mówię, żeglarsko-pływackim, aczkolwiek no mówię, pierwszy człon to jest pływacka. Program tej klasy jest ustawiony na początku 7-godzinny dodatkowy zajęć sportu, czyli 4 godziny pływania i 3 godziny zajęć raz w tygodniu zajęć z żeglarstwa. Czyli w okresach wrzesień, maj, czerwiec są to zajęcia praktyczne na wodzie, natomiast miesiące te zimne, zimowe są to zajęcia na sali gimnastycznej, w szkole.
Chętnych jest wielu, a zaplecze edukacyjne idealne dla młodych adeptów sztuki żeglarskiej. Jeszcze przed narodzinami pomysłu na marinę prowadzono podobne zajęcia, jednak wyglądały one zupełnie inaczej.
Wcześniej no, spotykaliśmy się na takim terenie no, tymczasowym. No, ta tymczasowość polegała na tym, że warunki wystarczył mały deszczyk i już nie można było przeprowadzić tych zajęć, bo dzieci, no wiadomo, no, jeżeli coś się dzieje, no trzeba gdzieś dzieci schować, trzeba gdzieś te zajęcia zaplanować, czyli no, tutaj mamy sale wykładowe, sale te hangarowe, więc można wszystko zrobić, nawet nie patrząc na warunki, a no, warunki są różne, no i te dzieci jeszcze są dość małe, to są dzieci 7-letnie. Takie warunki zapewniają nam naprawdę świetny rozwój i te klasy na pewno będą się rozwijać.
Cały kompleks, jaki udało się wybudować nad Jeziorem Tarnobrzeskim, jest wielkim sukcesem. Marina jest idealnym miejscem dla turystów, a dostępne zaplecze techniczne zachęci każdego żeglarza. Możliwość przezimowania łódki czy noclegu w wygodnym łóżku jest niewątpliwie wielkim atutem. Obiekt w połączeniu z miłością do wody czy żeglugi spełni każde oczekiwania.
Sama umiejętność pływania, żeglowania już daje człowiekowi wielką radość. A jeszcze korzystanie z przyrody, z tej czystej, pięknej wody, która tutaj jest, no jest to dodatkowym atutem, plusem. No można spędzić czas nie siedząc przed telewizorem, przed komputerem, tylko można spędzić czas aktywnie wypoczywając na jachcie. No i to daje żeglarstwo. Tutaj możemy śmiało wypocząć, No i spełnić się, no można też zrobić uprawnienia. Same plusy, same plusy daje żeglarstwo. Tak jak mówię, każdy uprawiany sport jest zaletą, jest wielkim plusem.
Koszt tej niedawno zakończonej inwestycji to prawie 5,5 miliona złotych, z czego wkład własny gminy to 3 484 tysiące złotych. Pozostały 1 966 tysięcy złotych pokryła dotacja.